Cieszę się, że jesteście przede wszystkim dziewczyny i że przetrwałyście ten trudny czas. Myślę tutaj o COVID-zie, o tym wszystkim, co się z tym wiązało, bo rozmawialiśmy z panią dyrektor na ten temat i naprawdę bardzo was chwaliła, bardzo zwracała uwagę, jak te relacje między wami każdego dnia były budowane, czasem były rozwalane po to, żeby następnego dnia znowu je budować, bo relacje między ludźmi tak naprawdę są najważniejsze. Te wszystkie ładne fryzury, uśmiechy, stroje są ważne, ale one przeminą. Ważne są relacje, te, które budujecie tutaj, w tej szkole, w tym miejscu, w powiecie radomskim. Niewątpliwie budynek ważna rzecz, ale też miejsce, żeby pobiegać, wykrzyczeć, trochę odreagować jest też bardzo ważnym miejscem, dlatego bardzo się cieszę, że udało się ten skromny plac zagospodarować w taki sposób, że możecie tutaj rywalizować, możecie tutaj biegać, możecie tutaj grać i realizować również ćwiczenia i program nauczania wychowania fizycznego, bo przecież to także jest elementem waszej edukacji. Boisko powstawało i wy doskonale oglądałyście, widziałyście to z okien i na żywo, jak każdego dnia przybywa pracy. Dzisiaj po pierwsze podziękować pani dyrektor za to, że razem z wami tutaj jesteście na posterunku. Po drugie, że też pilnowała tej inwestycji. Ta inwestycja, myślę, też warto o tym powiedzieć, ponad 300 tysięcy złotych kosztowało powiat radomski.
Chciałyśmy złożyć serdeczne podziękowanie panu staroście radomskiemu za okazanie nam wsparcia, dobroć i życzliwość. Niesiona pomoc i zaangażowanie ma niezwykły wkład w rozwój naszej placówki oraz całej jej społeczności. Wyrażając swoją wdzięczność, życzymy wielu sukcesów, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Życzy dyrekcja, pracownicy i wychowanki Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Wierzbicy.